Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na ulubieńców. Będą to ulubieńcy nie z jednego miesiąca, czyli z września, tylko będą to ulubieńcy i z sierpnia, i z września, ponieważ jeżeli obserwujecie mój kanał, to takich ulubieńców niestety w sierpniu nie było, ponieważ miałam ich dosyć mało i nie chciałam z tego robić jednego filmiku z kilku produktów, po prostu mi się to jak gdyby nie opłacało. Wolałam Wam zrobić jeden filmik taki dosyć pokaźny, taki dosyć właśnie pokaźnych ulubieńców. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Ok, zanim przejdziemy do ulubieńców, to chciałam Wam powiedzieć, że w ogóle zbierałam się z nagraniem tych ulubieńców naprawdę bardzo, bardzo długo. Filmików nie było już chyba z kilka dni, około tygodnia. Teraz wróciłam właśnie do akademika, możecie zobaczyć tutaj tło, to od razu widać właśnie białe tło, że to jest akademik, czyli rok akademicki się zaczął, zaczyna się w poniedziałek. Dajcie znać, czy Wy także wracacie już na uczelnię i jakie odczucia macie w <laughs> związku z tym, czy takie same jak ja, czyli mieszane. No tak, i tak jak mówiłam, właśnie nagrywałam tych ulubieńców w domu dwa razy, ale nie pasowało mi światło, nie pasowało mi tło i w ogóle nic mi nie pasowało, nie mogłam jakoś się zgrać. I trochę tych ulubieńców jeszcze pozmieniałam, bo jak wróciłam do akademika, to trochę tych produktów tutaj jeszcze miałam na miejscu, które mi się sprawdziły, więc zrobili się naprawdę tacy dosyć pokaźni ci ulubieńcy, tak jak mówiłam, więc zaczynamy, żeby nie tracić czasu. Okej, czyli pierwszą kategorią kosmetyków, jaką chcę Wam pokazać, będzie pielęgnacja. I co się u mnie sprawdziło, to tak. Pierwsze to jest pianka i to jest Cetaphil do buzi, cera trądzikowa, pianka do mycia i to jest tam specjalnie opracowana tam dla cery trądzikowej, skłonnej do przetłuszczania się. Ja mam cerę trądzikową, mam skłonną do przetłuszczania się, aktualnie strasznie wysuszoną od tych wszystkich produktów, które teraz używam na ten trądzik, które mają tam jego wyleczyć, ale wiadomo, że one są bardzo wysuszające, te przeróżne maści i w ogóle. Więc mam buzię bardzo, bardzo wysuszoną i to mi się nie podoba. Ale jeśli chodzi co do pianki, pianka jest rewelacyjna i może, no nie wiem, głupio mi teraz tak mówić, bo ciągle Wam mówiłam, że miałam taką fazę na piankę z Nivei. I ja ją bardzo, bardzo lubiłam i naprawdę dla mnie była rewelacyjna, ale starczała mi na nią na około miesiąc. Ta kosztuje no, bardzo drogo, szczerze mówiąc, dla mnie bardzo drogo, 49 zł, ale jest no naprawdę rewelacyjna. Moim zdaniem teraz jak mogę sobie porównać tą z tą pianką z Nivei, to ona naprawdę rewelacyjnie myje, bo ja to widzę po waciku, kiedy przemywam potem twarz po myciu buzi tą pianką wacikiem, to zbieram naprawdę No, ten wacik jest troszeczkę pomarańczowy po tym fluidzie, gdzieś tam te resztki zostają, ale wystarczą dwie małe pompki i buzia jest cała zmyta idealnie. I co do jego wydajności, on mi starczył, ja sobie jeszcze specjalnie zapisałam, kiedy go kupiłam, bo to już jest moje drugie opakowanie, kiedy go kupiłam i on mi starczył na 2 tygodnie bez 6 dni chyba, tak z tego co pamiętam. Na 2 miesiące, przepraszam, na 2 miesiące bez 6 dni, więc 49 zł na 2 miesiące, ja sobie pozwalam na takie coś, bo no, ta pianka jest naprawdę super, super, jeżeli jesteście zainteresowane, to właśnie taką pianką do mycia buzi, do cery trądzikowej, do przetłuszczającej się, to tak. Jeśli chodzi o to, czy jakoś tam redukował te przetłuszczanie się albo minimalizował, no to nic takiego ja nie zauważyłam, ale naprawdę świetnie. Kolejnym produktem, to może też do twarzy będzie.
Fajnie myje.
Jest to Ziaja z zieloną glinką maska. I to jest tam do cery zanieczyszczonej, skłonnej do wyprysków, bo wiadomo, maseczki takie z glinki bardzo dobrze oczyszczają. Ja ją używam, to też już jest moje drugie opakowanie i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo z niej zadowolona. I ona jakby ja tą maseczkę używam dosyć często po peelingu takim z mikrogranulkami na przykład też, ona wtedy tak mi uspokaja tą twarz i te zaczerwienienia tak jak gdyby, no wiecie, bledną troszeczkę, są takie, nie są, czasami te zaczerwienienia są takie aż zaognione i ona wtedy mnie tak wycisza i one są jakby takie jakby trochę mniej, więc rzeczywiście u mnie jest bardzo, bardzo fajnie. Ta maseczka się sprawuje i jest niedroga, bo kosztuje chyba 7 zł, 7 zł ja ją płaciłam, tak, więc jak najbardziej to jest chyba 60, tak, 60 ml, więc nie jest może jakoś tak strasznie dużo, ale mi wystarczyła na około miesiąc, więc naprawdę kolejnym produktem, kolejnym moim takim naprawdę bardzo fajnym produktem jest Ultra Dew, odżywka do włosów suchych i zniszczonych i to jest z olejkiem z awokado i masło karite.
Spoko.
I powiem Wam, że pachnie obłędnie i bardzo w niej lubię to, że włosów nie obciąża, bo nakładam ją na całe włosy i naprawdę włosy mam rewelacyjne. Nie są włosy właśnie takie oklapłe, jak po niektórych odżywkach, które obciążają. Są takie delikatne, właśnie przyjemnie się je rozczesuje, nie są jakieś takie, nie wiem, niektóre odżywki nawet mi przesuszały, zauważyłam, ale one może jakoś nie jest taka super rewelacyjna, że mi odżywia te włosy, mam piękne i nie wiem jeszcze jakie odżywione, ale są takie gładkie, takie przyjemne, przyjemnie się układają, nie puszą się i zapach jest rewelacyjny, ponieważ utrzymuje się z 2 dni na moich włosach i uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
Uwielbiam.
Kolejnymi produktami będzie to kolorówka, typowo kolorówka.
Ja tutaj mam paletkę, która jest już tak zdezelowana, brudna, bo jak macie Sleeka, to wiecie, że się strasznie brudzi. I to jest paletka Vintage Romance, którą używałam ostatnio naprawdę bardzo często. Taki tak ostatnio był właśnie na YouTubie, znaczy jest popularny dosyć, dziewczyny nagrywają go, Starting Over. I ja powiem Wam, że tak właśnie zaczynając od zera, gdybyśmy nagle nasze kosmetyki w jakichś tajemniczych okolicznościach wyparowały, zaczęłabym właśnie od tej paletki, którą uwielbiam, której cienie naprawdę pasują, myślę, że moim zdaniem większości dziewczyn i do brązowo-okich, i do niebiesko-okich, i do zielono-okich. Tutaj są różne, tak, różne kolory właśnie różu, fioletu, złota, tutaj jest taki cegiełkowy, czarny, taka perła biała, że tak powiem. Naprawdę rewelacyjne cienie. Jest ich aż 12, kosztują 37 zł. Można je też kupić na jakichś takich właśnie internetowych drogeriach, czasami po promocji. Ja na przykład kupowałam niekiedy Sleeka po promocji minus 20%, więc jeszcze bardziej się opłacało. Naprawdę cienie, moim zdaniem na 12 cieni za 37 zł. Jest to naprawdę dobra jakość. One czasem się osypują, ale długo się trzymają. Nie mam naprawdę nic do zarzucenia i jeżeli właśnie chcecie kompletować swoją, nie wiem, swoją kosmetyczkę, swoje kosmetyki i chcecie jakąś porządnie fajne cienie i nie żeby to był jeden cień, a jakiś tam, nie wiem, kupywać sobie kilka pojedynczych cieni, tylko po prostu tą paletkę, która jest naprawdę rewelacyjna i uważam, że naprawdę do większości dziewczyn będą te kolory pasować. Kolejną też rzeczą z kolorówki są to szminki, które jeżeli obserwujecie mojego Facebooka, to na pewno widzieliście, że na ustach miałam je bardzo, bardzo często i są to szminki także ze Sleeka. Ja tutaj mam w odcieniu Showgirl, w ogóle paletka tak się nazywa Showgirl i to są takie róże, fiolety, ten fiolet jest taki piękny, idealny na jesień po prostu, a te używałam latem, aczkolwiek jesienią też będę używać, bo po prostu uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Pomadki są naprawdę bardzo fajne i dobrej jakości i dobrze jak gdyby długo utrzymują się na ustach, moim zdaniem. Tutaj jest dołączony pędzelek, który trzymam właśnie. W ogóle to strasznie, strasznie się brudzi, strasznie to nieestetycznie potem wygląda, więc nie obraźcie się, że Wam tak to właśnie pokazuję. Ale naprawdę są bardzo, bardzo fajne. Tak jak widzicie, dołączone jest lusterko. Trzymam nieprofesjonalnie, ponieważ nie zakrywam lusterka, ale już będę.
No i tak jak mówię, no ja uwielbiam te cienie. Co ja mam w ogóle z tymi cieniami? Uwielbiam te pomadki. Mam jeszcze jedną w odcieniu Siren i naprawdę są bardzo fajne, bo i tam jest, akurat tutaj nie ma matu, ale jest, i są i maty, i jakaś satyna, i naprawdę są różne wykończenia i można, poza tym można właśnie łączyć te kolory, żeby wychodziły nam zupełnie inne jakieś tam gamy kolorystyczne, więc za 4 pomadki, które możemy łączyć i może wyjść nam jeszcze więcej kolorów, płacimy 34 zł. Moim zdaniem inwestycja jak najbardziej. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest to także kolorówka, ponieważ tej kolorówki jest bardzo dużo, bardzo dużo mnie jak gdyby zachwyciło w przeciągu tych 2 miesięcy.
Na
Jest to podkład L'Oreal True Match. Ja mam w odcieniu Vanilla N2. I powiem Wam tak, że ja odkąd kupiłam ten podkład, rozstawałam się może z nim na 2 dni. Ja go uwielbiam, ja go ciągle mam na twarzy. Dla mnie jest rewelacyjny, rewelacyjne jest jego krycie, które nie jest dosyć mocne, jest takie bardziej bym powiedziała średniawe, ale zależy to też od aplikacji. Kolor jest idealny, moim zdaniem idealnie wpasuje się właśnie w kolor skóry, tak jak tutaj właśnie mówią. Nie wysusza mnie, nie zatyka, no nic kompletnie, jakichś takich minusów do niego nie mam. Fajnie wygląda na twarzy. Powiem, że no może nie utrzymam jakiegoś tam strasznie długiego matu, no ale to też zależy od pudru, jaki używacie, no niestety, albo no moja twarz się przetłuszcza dosyć często, teraz może nie, bo jest strasznie wysuszona, ale latem przetłuszczała się bardzo, bardzo, bardzo i żaden fluid, przypuszczam, by jej nie pomógł. Jeżeli jesteśmy już przy tym podkładzie, którego nagrywałam test na żywo, to przejdę jeszcze do pędzelka, tak jak Wam mówiłam, jego krycie zależy od aplikacji. Każdego podkładu krycie zależy moim zdaniem od aplikacji. Ja nie jestem jakimś tym specem, ale z tego, co ja tutaj sobie testuję w domowym zaciszu, ja na przykład używam go pędzelkiem, to nie musi być koniecznie tej w ogóle firmy, wiadomo. Ja mam akurat Stippling Brush i to jest Real Techniques. I ja na przykład go używam, bo on ma tutaj taki, no wiadomo, stippling, on to jest taki do stemplowania.
I jeżeli
Jak gdyby stemplujemy ten podkład na naszej twarzy, on nie dość, że wchodzi nam tutaj w te wszystkie jakieś, nie wiem, pory, to wszystko, zakrywa nam porządnie i moim zdaniem takie właśnie nakładanie, takim rodzajem pędzelków zastępuje na przykład 2 razy nakładanie podkładu ręką, gdzie to wszystko rozsmarowujemy na tej buzi. Jeśli chodzi o ten podkład, jest naprawdę super, super, super. Plus na to, że mają bardzo szeroką gamę kolorystyczną, jest dosyć często także Na promocjach, więc można go kupić dużo taniej, bo on niestety jest drogi, on kosztuje chyba około 50 zł w takich drogeriach Natura, tam Rossmann, więc naprawdę jest drogi, ale można go kupić dużo taniej, kupiłam za 39 zł, więc nie jest źle. A pędzelek, jeżeli chodzi o ten, ja go kupiłam na Minty Shop, tam macie zakładkę pędzle i tam firma Real Techniques, ale można też kupić zupełnie jakiś inny pędzelek, tylko właśnie też taki do stemplowania z takim właśnie fajnym włosiem, więc u mnie naprawdę on się bardzo dobrze sprawdza, kosztował chyba około 40 zł, ale będę go miała naprawdę na lata, bo jest bardzo dobrze. Ostatnia rzecz, jeśli chodzi o taką typową kolorówkę do twarzy i ja zakochałam się strasznie w kredce i to jest kredka z Bourjois i to jest taka piękna złota kredka, którą po prostu uwielbiam.
Wykonany.
Jest super miękka, świetnie się maluje ją i zarówno na linii wodnej i no, po prostu ją maluję na przykład dolną powiekę czy górną sobie tam delikatnie podkreślam, ona jest taka złoto-brązowa, ale jest po prostu cudowna, cudowna. I zaraz Wam pokażę ją, jak ona wygląda z bliska, żebyście mogli zobaczyć.
Tak wygląda ta kredka. Ona jest w takim złotym opakowaniu i zaraz Wam pokażę. Tak wygląda po otworzeniu. Jest bardzo mięciutka, więc szybko jak gdyby się traci, ale ma piękny, piękny odcień złotego brązu. Idealnie się mieni, opalizuje to i na takie właśnie kolory i no naprawdę jest super, super, super.
Jeśli chodzi o tą kredkę, to wydaje mi się, że kosztuje około 30 zł. Nie jestem do tego przekonana, bo jeszcze tą kredkę dostałam, ale jest naprawdę rewelacyjna i kolory ogólnie tych innych kredek też są rewelacyjne, więc myślę, że w ogóle warto jest zobaczyć i jakoś tam sprawdzić sobie na swoim ręku te kolory, bo może takiej właśnie akurat potrzebujecie, bo naprawdę są bardzo, bardzo fajne.
I zostańmy przy
Firmie Bourjois i ja tutaj pokażę w ogóle może niekoniecznie kolor, ale lakier. I jest to lakier z Bourjois także, to jest jedna sekunda, to jest taki jak gdyby żelowy lakier, zupełnie jakaś tam inna formuła. To jest tak, no właśnie ten właśnie żelowy, on ma taki duży, gruby pędzelek, którego nienawidzę, ja nie lubię grubych pędzelków. To jest taki kolor chabrowy i ja zanim dostałam ten lakier, to przeczytałam, że ten żelowy to jest taki, no wiecie, że jest beznadziejny, długo wysycha i w ogóle i nie trzyma się, odpryskuje i tak się trochę
No trochę się zasmuciłam, bo mam takie dwa lakiery, mam jeszcze taki łososiowy i mówię, kurczę, szkoda, no ale nałożyłam sobie na paznokieć. Niewygodnie mi się maluje, bo ja nie lubię strasznie tych grubych pędzli, denerwuje mnie to, ale naprawdę, co do tej formuły żelowej, jakiejś tam silikonowej, w ogóle tutaj tak coś tam silikon, że to jakaś silikonowa tekstura, powiem Wam tak, że idealnie błyszczy jak lakier żelowy. Fajnie się trzyma, nie wysycha wcale długo, co prawda może, no nie wiem, trzeba bardziej uważać, on jest wyschnięty, ale bardziej jest jeszcze podatny w ciągu tego jednego dnia od malowania na jakieś zadrapania. Może nie zejdzie, ale gdzieś tam się odbić może od kołdry, więc mi się jakoś tam odbijał, ale super długo się trzyma. Naprawdę, mogę go porównać do lakierów z Maybelline, miałam takie fajne właśnie i on tak samo długo się trzyma. Super błyszczy i wygląda po prostu jak żelowy. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny lakier. Nie wiem, co od niego chcą, bo ja na przykład mam tutaj jeszcze, przyniosłam dla porównania lakier z Bourjois, taki zwykły. To nie jest ten żelowy, to jest tam, że do 10 dni i na przykład jego jakość, no może szybciej wysycha rzeczywiście, ale jego jakość co do utrzymania się na paznokciach jest po prostu totalną katastrofą, bo po jednym dniu miałam już odpryski, a tutaj tylko jak gdyby zdzierają się końce, nam się jak gdyby zmywają, więc naprawdę jeżeli chodzi co do jakości, to ten jest super, super, super i naprawdę nie wiem, czego od niego chcą.
Było na
Tyle. Tak naprawdę tych ulubieńców było naprawdę sporo. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, mam nadzieję, że niedługo i że nie będziecie na mnie źli, ale chciałam Wam to wszystko pokazać i że jakoś tam się wyrobiłam chociaż w tych 20 minutach, bo to dosyć ciężko. Więc tak jak mówiłam, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Cieszę się, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że zostaniecie dalej i będzie Was więcej, bo wiadomo, w kupie raźniej. <laughs> I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!